Jakie były wasze ulubione straszne seriale i filmy z dzieciństwa? Na moim kanale znajdziecie już odcinki o takich superprodukcjach jak Gęsia Skórka czy Czy boisz się ciemności? Oczywiście no było tego o wiele więcej, warto chociażby wspomnieć Eerie Indiana, czy chociażby nieco luźniejsze Dziwne przypadki w Blake Holsey High. Mimo to serial, który z nich wszystkich był no zdecydowanie najstraszniejszy, najbardziej obrzydliwy, no i zdecydowanie nie dla dzieci, chociaż i tak to oglądaliśmy, to Opowieści z krypty.
Tales from the Crypt.
Z okazji Halloween postanowiłem powrócić do tego serialu sprzed lat i przypomnieć sobie kilka mrocznych odcinków. No i powiem wam szczerze, że mm, nadal budzą one grozę i nadal są straszne, podobnie jak te wiele lat temu. Zanim jednak opowiem wam dokładnie, czym był ten mroczny serial, chciałbym podzielić się z wami moją historią, jak pierwszy raz na niego trafiłem. Byłem wówczas z wizytą u mojego wujostwa, które mieszka bardzo daleko od nas, bo w Stalowej Woli. Tak szczerze to chyba mojego wujka i ciocię w domu tam u nich odwiedziłem e, jedyny raz w życiu, właśnie wtedy, kiedy miałem kilka, no może nie wiem, kilkanaście lat albo z dziesięć. Byłem wtedy na pewno bardzo młody i niewiele z tej wizyty pamiętam. Jednak to właśnie tamtego dnia, a raczej tamtej nocy, doświadczyłem pierwszy raz grozy, jaka biła z opowieści z krypty. Było już bardzo późno, a ja spałem w salonie u wujków na jakiejś kanapie, obok spał mój młodszy brat. Niestety nie byłem w stanie zasnąć tej nocy. Nie wiem, czy było to spowodowane tym, że może ktoś chrapał w pokoju obok, a może po prostu, wiecie, nie potrafiłem zasnąć w czyimś domu na kanapie. No ale była już chyba bodajże trzecia w nocy, a ja nadal nie mogłem zasnąć. W pewnym momencie postanowiłem, że włączę telewizor, no bo wiecie, nie było telefonów, nie mogłem czymś się innym zająć, a był tam telewizor pilot, więc myślałem, że może coś fajnego będzie lecieć w telewizji. Myślałem też, że może jak będzie coś leciało, to to pomoże mi zasnąć. Niestety, no to co tam zobaczyłem, zmroziło mi krew w żyłach i nie, nie były to jakieś klipy z gołymi babami, choć było blisko, bo po emisji serialu leciał program o nazwie Playboy. To co włączyłem, to właśnie był odcinek Opowieści z krypty, a odpaliłem go dokładnie wtedy, gdy się zaczynał. No, intro do tego serialu totalnie mnie przeraziło, ponieważ pojawił się w nim gospodarz programu, czyli Strażnik Krypty. Był to animatroniczny kościotrup, niejako symbol tego serialu, który wprowadzał nas w dany odcinek. To właśnie była jego opowieść prosto z krypty. Ja jako mały chłopiec byłem przerażony, naprawdę, ponieważ z pewnością nie powinienem tego oglądać, a taki czerwony kwadracik w rogu ekranu skutecznie to potwierdzał. Może pamiętacie, jakie były kiedyś oznaczenia o wieku, co można oglądać, a co nie. Animatroniczność tego kościotrupa sprawiła, że chyba naprawdę uwierzyłem, że to jest jakiś, no, trup, że trup ożył i jest on gospodarzem tego programu. Wiecie, było późno, A dziecięca wyobraźnia zrobiła swoje. Nigdy później nie oglądałem tego serialu, no dopiero kilka lat temu obejrzałem sobie kilka odcinków i teraz też chciałem sobie je trochę odświeżyć. Dlatego właśnie uważam, że serial ten był o wiele straszniejszy niż Czy boisz się ciemności lub Gęsia skórka, które jednak były przeznaczone stricte dla młodzieży. No dobra, ale o czym w ogóle jest ten serial? Opowieści z krypty, po angielsku Tales from the Crypt, to amerykański serial horrorowy stworzony przez Williama Gainesa i Stevena Dodda. Był on emitowany na amerykańskiej wersji kanału H B O od dziesiątego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku do dziewiętnastego lipca dziewięćdziesiątego szóstego roku. Łącznie powstało aż dziewięćdziesiąt trzy odcinki podzielone na siedem sezonów. Tytuł tego serialu jest nawiązaniem do serii komiksów z lat pięćdziesiątych, które wydawał swego czasu twórca tego serialu, a część odcinków była właśnie adaptacją tych opowieści. Ze względu na to, że H B O zawsze było, wiecie, taką płatną telewizją premium, e, można było pozwolić sobie tam na nieco więcej. Nie był on tam objęty jakąś tam cenzurą, e, co pozwoliło na przedstawianie treści, które nie były powszechnie obecne w telewizji, takich jak przemoc, wulgaryzmy, sceny seksualne i nagość. Późniejsze emisje na innych kanałach w latach dziewięćdziesiątych były odpowiednio zmontowane, aby wyciąć niektóre te elementy. Z kolei w Polsce serial był emitowany na antenie Polsatu od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Emisja w ogólnodostępnej stacji miała miejsce kilka lat po zakończeniu oryginalnej produkcji w Stanach Zjednoczonych. Na Polsacie serial był nadawany z odpowiednimi zmianami, aby dostosować go do standardów telewizyjnych i ograniczeń związanych z prezentacją chociażby brutalnych scen i niecenzuralnego języka. Wcześniej serial pojawiał się na Canal Plus, który emitował go w mniej zredagowanej wersji, wyświetlając chociażby treści dla dorosłych. Odcinki serialu, podobnie jak w przypadku Gęsiej Skórki czy Czy boisz się ciemności, były takimi antologiami, czyli każdy odcinek opowiadał odrębną historię. Dzięki temu można było włączyć się do serialu w dowolnym momencie, no a każdy epizod dawał nam jedną zamkniętą całość. To, co było najbardziej charakterystyczne dla tego serialu, była oczywiście oprawa wprowadzająca i zakończająca każdy odcinek, w której pojawiał się gospodarz serii, czyli ten kościotrup, znany jako Strażnik Krypty. Już w samym intro witał nas, wyskakując z trumny i śmiejąc się przeraźliwie. Jak już wspomniałem, no bałem się go w dzieciństwie niemiłosiernie i powiem wam, że przez to do dzisiaj wzbudza on we mnie jakąś taką grozę i niepokój. W zasadzie można zauważyć tutaj pewien wzór. No bo zobaczcie, wszak w Gęsiej Skórce, czy właśnie w Czy boisz się ciemności, historie tam opowiadane również miały często osobny wstęp, wprowadzenie oraz zakończenie z perspektywy osoby, która opowiadała tę historię. W Czy boisz się ciemności byli to członkowie Stowarzyszenia Ciemności, którzy opowiadali sobie te opowieści przy ognisku, jak wrzucali tą saletrę potasową. No a w Gęsiej Skórce był to sam autor oryginalnych historii, czyli R L Stine, który też robił takie enigmatyczne wprowadzenie i podsumowanie odcinków, choć nie we wszystkich się on pojawiał. Opowieści z krypty miały właśnie tego kukiełkowego szkieletora wychodzącego z grobu, który mieścił się w piwnicy starego, nawiedzonego domu. Strażnik krypty był żartobliwy. Zdawało się by się mogło, że te jego historie wręcz go bawią, a czarny humor to jest jedyne, co zna.
Oh, hello, kiddies. Don't mind me if I'm carrying on.
Dawało to naprawdę niesamowity klimat i mocno wyróżniało ten serial na tle innych, a główny motyw muzyczny z intro, skomponowany przez samego Danny'ego Elfmana, do dzisiaj budzi niepokój. No dobra, ale o czym były te odcinki? No i czy faktycznie były tak straszne? Były one oparte na samodzielnych historiach grozy, które miały wspólny motyw przewodni, miały zwroty akcji, miały moralne konsekwencje, no i dość groteskowe kary, które spotykały bohaterów za ich czyny. Historie były naprawdę różnorodne i inspirowane zarówno klasycznymi motywami horroru, jak i przerysowanymi opowieściami o jakichś przestępstwach, o duchach, demonach, nieumarłych, czy jakichś psychopatach. Na przykład w jednym odcinku reporter próbujący nagrać program o nawiedzonym domu sam staje się częścią mrożącej krew w żyłach opowieści. W innym odcinku zmęczony życiem mężczyzna, który przechodzi sobie po prostu na emeryturę, orientuje się, że jego żona w domu traktuje go jak jakieś zwierzę domowe, no co potem przynosi nieoczekiwane konsekwencje. Choć nie każdy odcinek miał na celu wywołać jakieś przerażenie na poziomie współczesnych horrorów, to serial był dość brutalny i często wplatał elementy gore, co czyniło go dość kontrowersyjnym w tamtych czasach. Wiele odcinków zawierało przemoc graficzną, wulgarny język, a także sceny nagości i takie sugestywne treści, co było naprawdę dość nietypowe jak na telewizję tamtych lat. Serial był jednak także pełen czarnego humoru, przez co niektóre opowieści balansowały pomiędzy horrorem a komedią. Często skupiał się na satyrycznym ukazaniu ludzkich słabości i grzechów, co dodawało głębi każdej historii. Poziom strachu zależał od odcinka, ale wiele z nich na pewno pozostawiało widzów z poczuciem niepokoju lub rozbawienia tą taką groteskową atmosferą. Nie powiem wam dokładnie, który z odcinków jest moim ulubionym, ponieważ oglądałem je dość wybiórczo, ale mam w głowie obraz, w którym to w tych odcinkach e, dzieją się rzeczy naprawdę niepokojące i cały czas mam wrażenie, że coś jest nie tak, ale to dopiero na samym końcu, w ostatnich scenach, wszystko nabiera makabrycznego obrotu, a cała ta narastająca groza w końcu ma swój finał. Pozostając wciąż w klimatach opowieści grozy, to moja żona, która prowadzi kanał na YouTube o nazwie Paranormalia, niedawno wydała swoją kolejną książkę, która, no, myślę, że może wam się spodobać. Paranormalia, prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach To, jak sama nazwa wskazuje, zbiór mrożących krew w żyłach opowieści, które wydarzyły się naprawdę. Natalia zebrała w tej książce życiowe historie swoich widzów, którzy przeżyli rzeczy, które trudno jest wyjaśnić. Oprócz samych opowieści znajdziecie tam również ich próbę wyjaśnienia, no bo Natalia od lat zajmuje się tego typu zjawiskami i wiele z tych tajemniczych zdarzeń rozkłada na czynniki pierwsze i je analizuje. Książka zawiera kilkanaście osobnych historii, no zupełnie jak w przypadku opowieści z krypty, więc możecie sobie e, tą, która was najbardziej interesuje, e, po prostu przeczytać. Całość można pochłonąć w zasadzie w jeden wieczór, albo rozłożyć sobie to na wiele upiornych wieczorów. Oprócz książki macie też wersję w e-booku oraz audiobooka, więc no, do wyboru, do koloru. Sam oczywiście polecam, bo czytałem, no i to napisała moja żona, więc czemu miałbym nie polecać. Powiem wam szczerze, że niektóre z tych historii są mocniejsze niż te z serialu i mają dość podobny klimat. Link do książki Paranormalia znajdziecie w opisie. No będzie mi bardzo miło, jeżeli się nią zainteresujecie, bo dla mnie, osoby, która bardzo żałowała, że na przykład takich gęsich skórek w wersji zeszytowej nie było w Polsce, no to ta pozycja jest właśnie czymś takim. Jeżeli chcecie wersję książki z autografem i dedykacją, to również jest taka opcja. No zapraszam do linków w opisie, tam wszystko znajdziecie. Wracając do opowieści z krypty, to serial ten w Polsce nie cieszył się aż takim zainteresowaniem i uznaniem jak w Stanach Zjednoczonych. Tam swego czasu miał miejsce prawdziwy kult tych odcinków. Powstawały filmy kinowe, teleturnieje, audycje radiowe w tym uniwersum. No i też jak przejrzycie sobie listę odcinków i aktorów, jacy grali w tych odcinkach albo mieli jakieś tam swoje gościnne występy, no to możecie się nieco zdziwić. Tom Hanks, Daniel Craig, Brad Pitt, Demi Moore, Dan Aykroyd, Whoopi Goldberg, Joe Pesci, Michael J. Fox czy nawet Arnold Schwarzenegger. No naprawdę, pojawiła się tam cała śmietanka amerykańskich gwiazd z tamtych lat. Oprócz wersji serialowych i filmowych powstała też wersja animowana tych opowieści, czyli Tales from the Cryptkeeper, co na polski dość słodko przetłumaczono jako Opowiastki z krypty. Serial ten był emitowany w Polsce, a początkowo na Kanal Plusie od dziewięćdziesiątego szóstego roku, no a później pojawił się na kanale Minimax. Produkcja była skierowana do młodszych widzów, dlatego treści zostały mocno złagodzone, e, zwłaszcza w porównaniu do oryginalnej serii opowieści z krypty. Mimo to strażnik krypty wciąż pełnił rolę gospodarza, e, przedstawiając mniej mroczne, ale wciąż tajemnicze i moralizatorskie opowieści. Jestem pewien, że oglądałem jakieś odcinki tych opowiastek i no, nie dziwię się, że coś takiego powstało z uwagi na popularność pierwowzoru, jednakże potwierdza to fakt, że oryginalny serial był no, dla dorosłych. No i powiem wam, że z perspektywy dzisiejszych czasów, jeżeli chcielibyście wrócić sobie do tego serialu lub obejrzeć go po raz pierwszy, no to powiem wam, że gorąco go polecam. Historie, które straszyły wówczas, straszą i dziś, a fakt, że serial ma już swoje lata i ma taki specyficzny, oldschoolowy styl, jeszcze bardziej nadaje mu klimatu. Pomijając pryzmat nostalgii, bo w dzieciństwie dużo oglądałem Gęsią Skórkę, czy właśnie Czy boisz się ciemności, to starając się spojrzeć krytycznym okiem, uważam, że opowieści z krypty są chyba najlepszym z tych seriali. Jest mrocznie, jest krwawo, brutalnie, bez jakichś tam młodzieńczych naiwności. Odcinki są mocno pokręcone, trzymają w napięciu, a finał wielu z nich naprawdę zaskakuje. Nie będę wam odbierał przyjemności z poznawania ich fabuły, no bo część z nich znajdziecie nawet na YouTubie bezpośrednio. Same epizody są dość krótkie, bo mają po dwadzieścia minut, więc nic nie stoi na przeszkodzie, abyście sami się z nimi zapoznali. Dajcie znać, czy oglądaliście opowieści z krypty, kiedy były w Polsce emitowane. Byliście może wtedy w odpowiednim wieku, a może śledziliście to na nielegalu. Jeżeli szukacie czegoś z dużą porcją grozy, to uważam, że warto do tego serialu wrócić. No a jeżeli wolicie coś bardziej współczesnego i na faktach, no to zapraszam do zapoznania się z książką mojej żony. Linki znajdziecie w opisie. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta podróż do przeszłości była dla Was interesująca i ciekawa. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!